Żyjmy coraz lepiej po raz 372.
Jakby zacząć? Ja mam bardzo piękne życie. Ja jestem człowiekiem, odkąd ja siebie pamiętam, nawet jako dziecko, zawsze uśmiechniętą osobą i zadowoloną z tego życia. I rozwój osobisty dzięki Iwonki książkom, dzięki waszym podcastom, dzięki programowi, po prostu tak jakby układają się puzzle mojego życia, prawda?
Ja uczę się również od ludzi, z którymi współpracuję i Renata jest dla mnie taką piękną informacją zwrotną, gdybym tak powiedziała. Mam nadzieję, że Renatka właściwie odczyta te moje słowa.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Żyjmy coraz lepiej. Podcastu z dobrymi intencjami i pozytywną energią, ale także z rzetelną wiedzą i olbrzymim doświadczeniem we wspieraniu rozwoju osobistego. Chodzi nam o to, aby ludziom żyło się coraz lepiej, aby byli coraz bardziej spełnieni, radośni i szczęśliwi. A że sposobów na spełnione życie jest tyle, ile ludzi, więc każdy z nas musi znaleźć ten swój. 5 razy w tygodniu przygotowujemy dla Ciebie nowy, ciekawy odcinek. Jeżeli lubisz nas słuchać, to prosimy o reakcję. Polub nas, skomentuj, napisz, odpowiedz do nas, tak jakbyśmy po prostu sobie rozmawiali. A teraz już zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka. Bardzo się cieszę, że dzisiaj w dzisiejszym programie mogę przedstawić naszym słuchaczom i słuchaczkom Renatę Smagę. Dzień dobry, Renata.
Dzień dobry, Tomku.
Miło Ciebie zobaczyć i miło z Tobą rozmawiać. Wiesz, to jest nasza pierwsza rozmowa w ogóle, prawda? Troszeczkę sobie już porozmawialiśmy, ale jestem podekscytowana chyba przed każdą rozmową, bo Renata Smaga jest jedną z naszych wspaniałych słuchaczek. Jest też ambasadorką podcastu Żyjmy coraz lepiej. Mieszka stosunkowo niedaleko mnie, bo to jest mniej niż 2000 kilometrów między Toronto a okolicami Chicago, ale jesteśmy niemalże w tej samej strefie czasowej, raptem godzina <laughs> różnicy.
Tak.
I tutaj znasz Iwonę, chyba ją poznałaś trochę z innej strony niż my wszyscy. Także opowiedz nam, w jaki sposób i kiedy trafiłaś na Iwonę i logodydaktykę.
Na Iwonkę pierwszy trafiłam przez Facebook, a konkretnie chodzi o firmę MLM Forever Living i ja kocham po prostu produkty Forever Living aloesowe i dziewczyny Na Facebooku często dawały posty o Iwonce właśnie Majewskiej Opiełce, o jej książkach. Ona nawet tutaj była w Chicago, ja jej niestety nie spotkałam osobiście, ale zainteresowałam się tym tematem. Oczywiście kupiłam też jej książki, bo ja po prostu kocham czytać książki. I tak trafiłam na Iwonkę, tak właśnie dzięki Iwonce też trafiłam na wasze podcasty Żyjmy coraz lepiej. I rzeczywiście tak jest. I tak trafiłam na logodydaktykę i później zapisałam się na Iwonki program. Jestem teraz w programie rocznym Lepsze Życie.
A jak dawno to było to pierwsze spotkanie, pierwszy kontakt?
Pierwszy kontakt na Zoom był w sierpniu 2020.
No to nawet nie rok.
Tak, tak, nawet nie rok. Zgadza się.
A ten twój rozwój osobisty przed Iwonką Majewską-Opiełką, przed logodydaktyką. Wspomniałaś już, że dużo lubisz czytać. Jak ten rozwój osobisty wygląda u ciebie? Byłaś tym w ogóle zainteresowana tym tematem? Tu już byłaś dobrze wprawiona, czy to,
Nie, nie, nie byłam zainteresowana, ale nie byłam dobrze wprawiona i nawet wydaje mi się, że nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest, prawda, jak rozwój osobisty. To, że czytałam książki, owszem, tak, i po prostu lubiłam się uczyć różnych rzeczy, ale temat rozwoju osobistego to pierwsze naprawdę usłyszałam właśnie od Iwonki Majewskiej-Opiełki. Także dzięki niej usłyszałam o tym.
żebym się upewnił, że dobrze zrozumiałem. Czyli ty do tego doszłaś bardziej od strony MLM, od strony biznesu i tego, co ten biznes wnosi w twoje życie i przez to doszłaś do rozwoju osobistego.
Tak, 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 tak. Od innej strony. Bo właśnie to Iwonka często o tym wspomina, że ktoś, kto wymyślił MLM, to powinien dostać Nagrodę Nobla. Iwonka zawsze właśnie powtarza, że MLM, ktoś, kto wymyślił MLM, to powinien otrzymać Nagrodę Nobla, ponieważ w tym można zarobić dobre pieniądze, jeżeli ktoś chce oczywiście, ale co mnie fascynuje, to jest ten właśnie rozwój osobisty, energia tych ludzi.
Tak.
I to mnie doprowadziło właśnie do Iwonki.
Do rozwoju osobistego.
Także tak, do rozwoju osobistego, tak, tak,
A powiedz mi, w jaki sposób ty odbierasz najczęściej ten rozwój, to wszystko, co Iwona nam mówi. Mówiłaś, że kupiłaś jakieś książki, mówiłaś, że masz kontakt z nią przez Facebook i tutaj przez ten Żyjmy Coraz Lepiej i przez LMM, czyli na kilku płaszczyznach.
tak, tak. Co mi to daje? Pytasz, Tomku?
Znaczy, to, co daje, to może nawet jest lepsze pytanie, które zostawiłem na później, ale może od tego, co daje, zacznijmy teraz ten kawałeczek.
Jak to? Okej.
A co mi to dało? Jakby zacząć? Ja mam bardzo piękne życie. Ja jestem człowiekiem, odkąd ja siebie pamiętam, nawet jako dziecko, zawsze uśmiechniętą osobą i zadowoloną z tego życia. I rozwój osobisty dzięki Iwonki książkom, dzięki waszym podcastom, dzięki programowi, po prostu mi po prostu tak jakby układają się puzzle mojego życia, prawda?
Aha. To się jakoś tak systematyzuje?
Także i tak, stałam się człowiekiem, który potrafi, ja miałam problem powiedzieć komuś nie, na przykład, to jest taki przykład, prawda, że ja jestem chętna do pomocy ludziom i dalej to robię, ale po prostu umiem sobie dać odpowiedź, co jest ważniejsze.
Tak.
Mam większe poczucie obfitości, co wydaje mi się, że miałam, ale mam teraz o wiele większe to poczucie obfitości. Po prostu na przykład ostatnio mieliśmy zadanie ułożyć sobie misję. Ja na przykład miałam gdzieś tą misję w głowie, ale nigdy nie zdawałam sobie sprawy, jakie to jest ważne, prawda?
Tak.
Ale tą misję miałam. Potrafię znaleźć czas dla siebie. Iwonka uświadomiła mi, jakie to jest piękne i ważne wstać wcześnie, że nie zwalać, że o, bo ja nie mam czasu, prawda, że o, bo mam tyle dzieci, bo nie mam czasu, nie wiem, kawy nawet wypić czy coś. I teraz nie ma dla mnie problemu, jeżeli jest taka potrzeba, ja nawet wstanę o 5 rano, bo Iwonka właśnie uczy nas przez logodydaktykę o tym, jak ważne jest ciało, intelekt, emocje i duch. I po prostu i można to spokojnie zrobić w tej godzinie, w tej złotej godzinie rano. Wyciszyłam też się, bo moje całe życie to jest taki jakby hałas, bo ja pochodzę z wielodzietnej rodziny i ja mam gromadkę dzieci.
Sam? No właśnie ta twoja gromadka jest trochę taka większa niż średnia chyba, co?
Tak, ja mam 6 dzieci i po prostu i gdzieś tam zawsze jakaś muzyka czy coś, ja potrafię pięknie się wyciszyć. Ja nie muszę słuchać, nie wiem, radia czy tam muzyki. Przestałam kiedyś o to takim obowiązkiem było jakieś tam wiadomości wysłuchać.
Mhm.
Teraz nie muszę tego robić. Ewentualnie, jeżeli już, to rano, prawda, jakieś krótkie wiadomości, żeby wiedzieć,
Aktualności takie.
co aktualności i tyle. I po prostu i potrafię, Nie mam jakiegoś życia takiego sielankowego, ale potrafię, jak coś się złego dzieje, czy tam niedobrego, bo Iwonka już by powiedziała, że to złe, to nie użyłaś takiego słowa.
Tak.
Właśnie też dobieram, zastanawiam się, jakich słów dobrać.
Bardziej starannie.
To też dużo daje w moim życiu. Później, jeżeli coś się właśnie dzieje tam niedobrego, to po prostu ja umiem sobie z tym poradzić, że nie skupiam się na tym, także to też jest plus.
Wiesz, z tego, co ty mówisz, ja tutaj zgaduję, domyślam się i teraz będę spekulował i proszę popraw mnie, jeżeli w ogóle idę w złą stronę. Ale ty przy tej swojej garstce dzieci, 6 dzieci, duża rodzina, aktywna rodzina, wożenie wszędzie i ty w ciągu ostatniego roku, bo spotkałaś się z logodydaktyką raptem rok temu, mówię raptem, ja może 2 czy 3, też wielki ekspert,
<chuckles> I to ja troszkę krócej. <chuckles> Tak.
prawda? I ty mówisz, że znajdujesz więcej czasu dla siebie, czyli pozornie by to się mogło wydawać, że ten czas dla siebie jest kosztem twojej rodziny.
Tak, to prawda.
Ale ja odnoszę wrażenie, że ta rodzina wcale na tym nie traci, a wręcz zyskuje.
Zyskuję i to bardzo dużo, bo Tomku, kiedyś, niedawno, niedawno, ja byłam taką osobą, że jak ja jakąś książkę przeczytam, to tylko sobie myślałam tak, o Boże, żeby to mój mąż, fajnie by było, żeby przeczytał, mój mąż nie lubi czytać książek, albo o, żeby to moje, tak, żeby moje dzieci to przeczytały, a teraz nie, bo to Iwonka uświadomiła, że to my mamy się zmieniać i właśnie i jest taka większa, naprawdę jest taka większa radość w mojej rodzinie, że ja częściej do mojego męża, do moich dzieci mówię, że ich kocham i oni też inaczej to też do mnie się zwracają, że ja widzę naprawdę większą radość w mojej rodzinie.
Tak. No trochę tak jak ja. Wiesz, ale Renata, to jest taki motyw, który się przejawia przez absolutnie każdą rozmowę, którą ja mam tutaj z tego cyklu między nami adeptami tego życia coraz lepszego, że w miarę jak my zaczynamy żyć tą logodydaktyką, czy przynajmniej tą częścią, którą już przyjęliśmy do siebie, to świat wokół nas staje się spokojniejszy.
Aha. Tak, tak.
Taka jakaś dziwna magia następuje, że my tutaj to absorbujemy.
Coś w tym jest. Tak.
Wiesz, ja jestem przekonany, że ja mam w swoim życiu takich kilka bliskich osób, które No, byłbym gotowy się założyć, że ani nie czytają, ani nie słuchają niczego tego, co robi Iwonka, czy ja robię z nią.
Tak.
A ja jestem przekonany, że oni czy one się zmieniają właśnie w tym kierunku. Jak to się dzieje? A może tylko mi się wydaje? Nie wiem. A też masz taki?
Może to ta odpowiedzialność zbiorowa, o której Iwonka mówi. <laughs> To coś w tym jest, coś w tym jest.
Nie wiem. Coś w tym jest.
Magia.
Tak. Magia logodydaktyki. Tak to nazwijmy na swoje własne potrzeby. Ale jeszcze ciebie o jedną rzecz chciałem tak zapytać z tych spraw, które rozmawialiśmy przed rozpoczęciem nagrywania, bo powiedziałaś mi o podcastach. Skoro jesteś ambasadorką podcastu Żyjmy Coraz Lepiej i to oczywiście słuchasz nas, to rozumiem i dziękuję bardzo za wszystko, co dla nas robisz, ale w tej chwili już nie jesteśmy jedynym podcastem, którego nas słuchasz, prawda?
Nie, nie, nie jesteście jedynym podcastem, <laughs> ale to dzięki wam w ogóle wiem, co to są podcasty. I to dzięki wam po prostu słucham też innych podcastów, na przykład, nie wiem, o różnych innych mam, o wychowaniu dzieci, o różnych fajnych sprawach. To są też podcasty, które prowadzą księża, bo ja jestem osobą bardzo wierzącą. I to są podcasty też po angielsku, dlatego że ja mogę uczyć się tego angielskiego, na przykład o firmie MLM, bo ja wtedy uczę się nowych słówek, także to są różne podcasty, ale dzięki wam wiem, co to są podcasty. I to jest naprawdę wspaniała rzecz, naprawdę.
Czyli ja rozumiem, że znalazłaś jakiś tam podcast czy podcasty do różnych dziedzin czy kawałków, aspektów swojego życia.
Naprawdę. Tak, tak.
Jak tego słuchasz? Wiesz, powiedz nam, czy naszym słuchaczom, słuchaczkom.
Jak słucham, podcasty to jest coś takiego pięknego, że można sobie zrobić, kliknąć, ściągnąć, czyli download i jeżeli gdzieś nie będzie internetu, to my na przykład czekając u lekarza, czekając u dentysty, w słuchawki do telefonu już możemy posłuchać, czy w korku właśnie, jeżeli jedziemy samochodem, gdzieś tam utknęliśmy w korku, możemy właśnie posłuchać podcastu.
Tak.
Czy nawet, jak ja wcześniej rozmawialiśmy, układając pranie. Ja wtedy gdzieś tam kartkę z boku mam z długopisem i słucham sobie podcastu uważnie, układając pranie, a jak coś ważnego, to ja to zapisuję. I czy nawet naczynia jak myję, tylko wtedy trudniej zapisać, jak myję naczynia, prawda?
<laughs> Tak.
Ale jak to jest jakiś tam podcast taki lekki, prawda, to spokojnie można też odsłuchać.
Mhm.
Ja po prostu u mnie jest wyłączone radio, bo właśnie ja wolę posłuchać podcastu.
Wiesz, to jest taka jedna z rzeczy, która mnie bardzo przyciąga do podcastu, bo można wybrać, co się słucha i gdzie się słucha.
Tak.
Coś, czego w radiu jest bardzo, coś, co w radiu jest bardzo trudne, ten wybór.
To prawda. To prawda. Można cofnąć, zatrzymać. Tak, to prawda.
Fajnie. I można napisać do nas też.
I można napisać do was, tak. <laughs>
Można mieć bardzo fajny kontakt i wiesz, no zobacz to, co się dzieje w tej chwili. Mamy w programie właśnie rozmowy takie jak ta.
Tak.
Czyli tutaj ze słuchaczki, z adeptki MLM i z adeptki logodydaktyki, ty stajesz się jedną z takich osób, które jestem przekonany, że nasze słuchaczki będą słuchały z ogromnym zainteresowaniem, bo to, co nas łączy, to właśnie to wspólne doświadczenie.
To prawda. To prawda. To jest niesamowite. Niesamowite. Jak to tak chodzi za mną zdanie, bo wczoraj mieliśmy wykład Iwonki Majewskiej-Opiełki Lepsze Życie, prawda, w programie Lepsze Życie. Ona tak pięknie powiedziała, że szczęścia nie mierzymy latami, tylko właśnie miłością, wydarzeniami, doświadczeniem. I to jest takie bogactwo, prawda?
Bogactwem tego każdego dnia.
I naprawdę moje życie jest o wiele bardziej szczęśliwe dzisiaj niż w tamtym roku. Pomimo, że jest pandemia i wydawałoby się, że to taki smutny czas, a jednak nie, bo potrafię sobie znaleźć tą radość w sobie i dzielę się z nimi w sensie z otoczeniem, czy to z moją rodziną, czy z przyjaciółmi, znajomymi i nie wiem, jestem naprawdę szczęśliwym człowiekiem.
Wiesz, to widać w twoim uśmiechu i słychać w twoim głosie. Zanim zacząłem nagrywać, to mówiłaś, że właśnie użyliśmy chyba wręcz słowa dzięki pandemii
Tak, <laughs> tak, tak,
odkryłaś kilka rzeczy bardzo fajnych dla ciebie.
tak.
Może zechcesz nam wszystkim powiedzieć te przykłady rzeczy, które odkryłaś właśnie dzięki pandemii.
A dzięki pandemii odkryłam na przykład, potrafię upiec chleb na zakwasie. Wcześniej piekłam chleb na drożdżach. A odkryłam, ja jestem głęboko wierzącym człowiekiem, ale gdzieś to tak ciężko mi było, kiedy, prawda, pozamykali kościoły, przyznaję.
No na pewno.
Ale dzięki tej pandemii odkryłam, że tego Boga trzeba szukać w sobie. I zaczęłam słuchać właśnie YouTube kiedyś na początku, rok temu, księdza Pawlukiewicza, który już niestety nie żyje, ale nie tylko jego kazań. I zaczęłam też czytać Pismo Święte dzięki pandemii.
to właśnie tą drogę, prawda, rozwoju osobistego przez Iwonkę odkryłam. A o co jeszcze ciekawego, bo mój mąż ma wiele pasji i ja mu pomagam po prostu, bo mój mąż ma pszczoły, a od tamtego roku mamy kury, w tym roku wykluły się nam kurczaczki, <laughs> także to też dzięki pandemii, bo
Dzięki pandemii to wszystko jest, to życie staje się coraz lepsze z waszego wyboru.
tak, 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 tak,
Wiesz, i ty z tego, co słyszałem, powiedziałaś, że odkrywasz tego Boga bardziej w sobie.
tak, tak,
Czy ten Bóg dla ciebie w ten sposób nie jest jeszcze bliższy?
tak, tak, i tak. Jest jeszcze bliższy, bo właśnie przez takie wyciszenie, a jak robię tą złotą godzinę, to po prostu to wiadomo, że ja mogę odmówić Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, ale ja mogę powiedzieć tylko: Panie Boże, co ty masz dla mnie dzisiaj, co przygotowałeś. Ja na przykład ściągnęłam sobie aplikację, gdzie jest Pismo Święte i sobie czytam, prawda, urywek z danego dnia i po prostu, i później kiedyś tego nie zauważałam, a teraz potrafię zauważyć przez słowo innych osób, przez, nie wiem, przez książkę, przez urywek gdzieś tam przeczytany, że tak jakby po prostu Bóg był przy mnie, że to są naprawdę niesamowite rzeczy.
Wiesz, ja nie wiem, czy to nawet nie jest istota tego obcowania właśnie z Bogiem.
Także ja myślę, że tak, bo właśnie jak jestem w kościele, ja uważam, że księża powinni, nie wiem, przypominać, że powinniśmy czytać to Pismo Święte, bo jak są inne religie, oni czytają, prawda, Pismo Święte, czy tam Koran, a u nas jakoś księża rzadko to przypominają.
Wiesz, no nie czuję się na siłach, żeby odpowiedzieć na to, niestety.
Rzadko. Ja wiem, ale ja chodzę, prawda, do kościoła, pamiętam też i nawet z Iwonką rozmawiałyśmy, że na przykład ja jestem z południa Polski, więc tam z małej miejscowości.
Nie chcę, wiesz, tak.
No i wiadomo, tam ludzie często do kościoła chodzą, jeszcze dawniej, dawniej, prawda, te 20 parę lat temu.
Tak.
Ale mimo wszystko, co z tego, że poszli do kościoła, jak gdzieś tam były, prawda, jakieś kłótnie, coś takiego. Gdyby oni tak naprawdę żyli tym, co jest w Piśmie Świętym, to świat byłby,
Żeby mieli taki bardziej bezpośredni od siebie,
tak, to świat byłby po prostu byłby lepszy, bo taki jest przekaz.
zupełnie inny.
A ludzie tego nie robią, że po prostu Nie wiem, nie umiem tego zrozumieć. Nie umiem tego zrozumieć.
No to chyba byłby temat na zupełnie inny podcast.
Tak, tak.
Wiesz,
Nie próbuję, może nie próbuję tego zrozumieć, ale za to próbuję do ludzi, naprawdę próbuję z sercem podchodzić. Wysyłam, tak jak Iwonka to mówi, serduszka i po prostu naprawdę widzę też taki odbiór innych ludzi, nawet jak gdzieś tam pani w sklepie już widać, że zmęczona, ale ja do niej się uśmiechnę, z takim sercem do niej podejdę, to ona też odwzajemnia.
prawda?
Kiedyś nawet już prawie zamykali sklep polski. Ja tam przyszłam, coś tam, dobry wieczór i ona mówi, dziękuję, że pani przyszła, ta pani, która kroiła tam szyneczkę. A ja mówię, o no to świetnie, cieszę się bardzo. A dlaczego? Bo jest pani jedyną osobą, która się do mnie dzisiaj uśmiechnęła. I ja mówię,
No proszę, ile można dać ludziom w taki prosty sposób.
tak, ja mówię, no to cieszę się ogromnie, widocznie tak miało być, <laughs> miało tutaj przyjść teraz. Także takie proste, proste rzeczy, ale w prostych rzeczach jest piękno, także
Oczywiście, że tak. Może nawet najwięcej. Wiesz, Renata, przyznam się, że zasłuchałem się i rozgadaliśmy się tutaj mocno, ale dotknęliśmy nie tylko logodydaktyki, ale podgadaliśmy sobie zdrowo o podcastach w ogóle, co jest moją kolejną pasją, i o religii, co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem.
<laughs> cieszę się.
Jestem przekonany, że to będzie bardzo ciekawa rozmowa dla naszych słuchaczy. Dziękuję Ci serdecznie za ten czas. Dziękuję Ci właśnie za tę energię, którą przyznam Ci się, że z tych kontaktów, które mieliśmy przez Facebooka, ja czułem od Ciebie. I to fajnie.
No to cieszę się bardzo.
To jest, wiesz, to jest to, dlaczego jeden z powodów, dla którego ja poświęcam czas na robienie tego podcastu. Także dziękuję Ci serdecznie
Dziękuję, pozdrawiam <laughs> serdecznie.
i do usłyszenia.
Żony też pozdrawiam, bo tam widziałam, że przechodziła. Także pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Dużo szczęścia.
Dzień dobry, kochani, z tej strony Iwona Majewska-Opiełka. Jak to już stało się tradycją, po wspaniałych rozmowach Tomka z naszymi gośćmi, z jego gośćmi, naprawdę wspaniałych, słucham tego z wielką przyjemnością, z zaciekawieniem. No, ja mam swoje 5 minut, choć staram się, żeby to było mniej niż 5 minut. Dzisiaj mój komentarz na temat rozmowy Tomka z Renatą Smagą. Renia akurat należy do tych osób, które znam niedawno. Tak naprawdę, właściwie <laughs> bliżej, zresztą to wynika z jej rozmowy, poznałyśmy się tak naprawdę pod koniec lata. No, regularnie zaczęłyśmy się spotykać i pracować, współpracować ze sobą w ramach programu Lepsze Życie od końca sierpnia, ale powiem szczerze, że Ja zauważyłam Renatę na Facebooku, <laughs> to znaczy zauważyłam jej komentarze, zauważyłam też jej twarz z pięknym uśmiechem, bo naprawdę warto zobaczyć. Uśmiech Renaty to jest uśmiech, który po prostu rozjaśnia wszelką rozmowę, pełen ciepła, pełen miłości, pełen życzliwości. I ten uśmiech właśnie ona miała w różnych momentach na zdjęciach, gdzieś na zdjęciach w tym Facebooku, a do tego jeszcze widziałam ją w otoczeniu gromadki dzieci, młoda dziewczyna, młoda kobieta, dookoła niej, no tak wiele dzieci, no bo szóstka dzieci to jednak to jest już coś. I ona w tym wszystkim taka uśmiechnięta, bardzo mi się podobała i to chyba nawet ja byłam osobą, która pierwsza nawiązała kontakt z Renatą, pierwsza się do niej odezwałam. I dziś niezwykle jest mi przyjemnie mówić o tym, że choć ja, rozmawiając z nią nawet po raz pierwszy, widziałam pełną ciekawości osobę, która jest na pewno o kilka kroków do przodu w swoim rozwoju osobistym niż tak zwany przeciętny czy typowy człowiek, ale ona tutaj to mówi troszeczkę inaczej, że może nie do końca tak było, ale ja widziałam, że na pewno jest to dziewczyna, która ma w sobie no, taką chęć tego rozwoju jeszcze większego, taką chęć rozwoju właśnie osobistego, no, do najbardziej możliwego, jak to się tylko daje, czyli żeby rozwinąć ten swój potencjał no tak bardzo mocno, jak się da. I Renata w taki sposób pracuje. W taki sposób jest na tym kursie, taka jest jej obecność na tym kursie. To jest dziewczyna, która zawsze coś komentuje, to jest dziewczyna, która zawsze wyciąga wnioski, jest zawsze przygotowana, wszystko ma zrobione tak, jak trzeba. No i cóż, no ja widzę postęp, tak? Ja widzę, że otwiera się na ten świat jeszcze bardziej. No, tak jak wiele osób, wiele kobiet, wiele Polek, Renatka no, nie była taka specjalnie śmiała. Myślę, że kilka miesięcy temu zaprosić ją do radia to <laughs> nie byłoby jeszcze łatwo. Zresztą próbowałam, to znaczy pytałam ją, czy nie porozmawiałaby z Tomkiem, ale nie chciała wtedy rozmawiać. Nie chciała również prowadzić żadnych prezentacji na żywo, czy rozmawiać z nami, z kimś na żywo, tak, żeby wiadomo było, że będzie to oglądać kilkaset osób, a może nawet więcej. Natomiast w tej chwili to robi. Robi to i to jest fantastyczne. Robi to dobrze, robi to znowu zawsze z tym swoim uroczym uśmiechem, czyli widać nawet w wymiarze takim obserwując ją, jak zdecydowanie lepiej funkcjonuje. Ja uczę się również od ludzi, z którymi współpracuję i Renata jest dla mnie taką piękną informacją zwrotną, gdybym tak powiedziała. Mam nadzieję, że Renatka właściwie odczyta te moje słowa. To znaczy, kiedy patrzę na nią i widzę ten jej uśmiech, widzę ten jej spokój, widzę, jak się zmienia, widzę tę jej życzliwość, to jest to dla mnie taka informacja zwrotna, że Że to, co robię, ma wartość, że to, co robię, ma sens, ale też ja jakby chciałabym, abym patrząc na Renatę, abym tak naprawdę przyglądała się w niej, abym przyglądała, patrząc na nią, widziała siebie. To znaczy mam nadzieję, że ja też tak <laughs> wyglądam jak ona. Bardzo dziękuję za tę rozmowę i za wszystkie dobre słowa, Renatko, które padły gdzieś tam pod moim adresem. Dziękuję.
To wszystko na dzisiaj. Podcast Żyjmy Coraz Lepiej jest tworzony w Toronto przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. Zapraszamy do darmowej subskrypcji. Jesteśmy dostępni już na każdej platformie, gdzie można słuchać podcastów. Wystarczy nas tam poszukać. A po więcej informacji zapraszamy na stronę www.majewska-opiełka.pl. Jesteśmy też na Facebooku i na Instagramie. Jeżeli uważasz, że nasze podcasty pomagają Ci w Twojej drodze do jeszcze lepszego życia, to proszę, przedstaw nas swoim przyjaciołom. Niech też skorzystają. Do usłyszenia.